Sylwia Jarmokiewicz, witam Państwa i zapraszam na kolejne wydanie programu z cyklu Skaner Grudziądza. A dzisiaj wraz z wiceprezydentem Grudziądza, panem Markiem Sikorą, postanowiliśmy pokazać Państwu, jak przebiega budowa drugiego etapu i trzeciego, można powiedzieć, największej drogowej inwestycji w mieście, a mianowicie trasy średnicowej. Panie prezydencie, gdzie w tej chwili się znajdujemy?
Witam Państwa. W tej chwili znajdujemy się na ulicy Lotniczej, na tej starej Lotniczej, która została już rozebrana. Nowa Lotnicza po mojej lewej stronie, już tam pojazdy po niej sobie kursują. Jest to taki jeden z kilku punktów na całej długości drugiego etapu trasy średnicowej, który ma opóźnienia. W tej chwili ta Lotnicza dzięki na szczęście aurze, dzięki fantastycznej pogodzie w styczniu nie jest układana w tej chwili podbudowa. Następnie będą układane już krawężniki i jeżeli pogoda pozwoli, a będzie taka dalej, to jeszcze w styczniu tutaj powinna powstać masa bitumiczna i będzie można po tym śladzie jeździć.
Panie prezydencie, miasto otrzymuje raport z tego, co dzieje się na budowie, a zatem możecie na bieżąco śledzić postępy inwestycji.
No dokładnie tak. Muszę tutaj ku uciesze powiedzieć wszystkich, że prace zostały jakby zintensyfikowane. No coraz więcej mamy ekip, coraz większe zaangażowanie. No szkoda, że to zaangażowanie jest w okresie zimowym, a nie letnim. No ale już nie będziemy z tym dyskutować. Na szczęście idzie to w dobrym kierunku. Jak wspomniałem, powinna to być jeszcze w styczniu ułożona masa. To, co tutaj z kolei się zdarzyło, a nie było w projekcie przewidziane, to niesamowita ilość śmieci. Tutaj trzeba było wybrać śmieci po okresie powojennym chyba z całych okolic. Wszystkie śmieci, jakie tutaj się gromadziły, były pod ulicą Lotniczą ułożone. I tutaj jeszcze 2 tygodnie temu można było zobaczyć, że tutaj w przewarstwieniach ziemi mamy wszystko praktycznie z okresu ostatnich 50 lat, co było wyrzucane przez firmy, przez mieszkańców. To wszystko trzeba było wywieźć, zutylizować i wymienić grunt. Właśnie na tym wymienionym gruncie już w tej chwili stoimy.
A my tylko przypominamy, że budowa drugiego etapu trasy średnicowej rozpoczęła się w sierpniu 2010 roku. Panie prezydencie, teraz jesteśmy na rondzie.
Tak.
Proszę powiedzieć dokładnie, w którym miejscu co się dzieje tutaj.
Jesteśmy na rondzie Lotników, bo taką nazwę to rondo przybrało po ostatniej sesji Rady Miejskiej, czyli na skrzyżowaniu ulic Parkowej oraz Lotniczej. W tym miejscu, jak gdyby w tej chwili widzimy, jest kończone prace przygotowawcze pod układanie mas już na ostatniej ćwiartce tego ronda, bo to rondo w 3/4 już jest gotowe i powinni, jak oczywiście na ostatniej Radzie Budowy zakładali wykonawcy, powinni w tym tygodniu układać masę bitumiczną i całe to rondo, myślę, że w granicach połowy stycznia powinno już zostać oddane do użytkowania dla mieszkańców i przede wszystkim zostanie zdemontowana tutaj ta sygnalizacja świetlna, która utrudnia płynnemu przejazdowi przez to rondo.
My widzimy tutaj także i oświetlenie, i ułożoną ścieżkę.
Dokładnie tak, ścieżka, jak gdyby oświetlenie jest w stronę już południowej miasta ułożonej, natomiast za naszymi plecami jest ta droga taka połączona, to jest przedłużenie ulicy Wigury, ulica Żwirki, Wigury mamy dalej w leśniczówce. Ulica Żwirki jak gdyby jest w tej chwili przedłużona, bo ona tutaj wpadała pierwotnie w tą okolicę, ona jest jakby zakręcona i takim ślimakiem wchodzi w ulicę Parkową. Tutaj fragment ulicy Parkowej, ten, który w ramach przebudowy parkowej nie był zrobiony, celowo właśnie, żeby w ramach trasy średnicowej je wykonać, bo trzeba było tutaj bardzo dużą ilość infrastruktury podziemnej przebudować. Zostało to wykonane, więc powinniśmy już mieć tą Parkową całą gotową, bo w przeciwnym kierunku, w kierunku Wojskowych Zakładów Uzbrojenia i Osiedla Lotniska, ulica Parkowa no ma przez moment cztery pasy ruchu i to już jest wykonane.
No i znajdujemy się przy węźle Warszawska. To bardzo strategiczne miejsce, można powiedzieć.
Jest to miejsce strategiczne rzeczywiście, jest to skrzyżowanie drogi wojewódzkiej 534, czyli ulicy Hallera w kierunku Wąbrzeźna oraz Alei Solidarności. Tutaj no, mieliśmy wiele problemów, natomiast nie chciałbym już do nich wracać. Co najważniejsze, idzie to wszystko ku końcowi. W tej chwili, jak widać za moimi plecami i pani redaktor, jest już skończony nasyp. Tego nasypu nie było, bo był jakby taki objazd samego wiaduktu. Ruch został puszczony już parę tygodni temu pod wiaduktem. W tej chwili też widać tam w oddali firmy już układają podbudowę i są przygotowane jak gdyby do układania mas bitumicznych. Chcieliby również tutaj jeszcze w styczniu puścić ruch czterema jezdniami ulicy Hallera.
Panie prezydencie, ja chciałabym powiedzieć o samym drugim etapie trasy średnicowej, bo to jest niejako taki środek całej trasy.
Tak. Rzeczywiście jest to środek całej trasy o długości 4,3 km dokładnie, od ronda przy Warmie aż można powiedzieć po ulicę Południową. Jest on o tyle charakterystyczny, że on jest na całej długości, będzie przebiegał w czterech jezdniach, w dwóch kierunkach jakby ruchu, czyli po dwa pasy w każdym kierunku ruchu. Pierwszy etap trasy średnicowej tego nie miał i trzeci również, który projektowała Generalna Dyrekcja, na całej długości nie będzie w czterech pasach. Ten etap rzeczywiście jest trochę inny, natomiast on się charakteryzuje przede wszystkim tym bardzo dużym węzłem, na którym stoimy, węzłem Warszawska, który no oczywiście będzie obsługiwany w czterech kierunkach. W czterech kierunkach i jak widzimy, no bardzo dużo część prac tutaj jest wykonywana. Wiadukt sprawiał trochę kłopotów na samym początku, gdyż od strony jak gdyby Carrefoura no, były niestabilne grunty, trzeba było je wyjmować i wiele metrów w głąb wymieniać podłoże, ponieważ podpory tego wiaduktu by po prostu nam uciekały w ziemię, ale jak wspomniałem, jesteśmy na końcówce, już zostało tutaj wszystko przebudowane i mam nadzieję, że już za parę tygodni będzie można tym fragmentem jechać. Co też ciekawe jest, że na całej długości trasy myślę, że można śmiało powiedzieć, że 90% prac wszystkich jest już wykonane. Zostały nam to takie punkty strategiczne, te, na którym byliśmy, ulica Lotnicza i włączenie w rondo lotników.
Sam wiadukt nad ulicą Warszawską i samo rondo Popiełuszki przy Praktikerze. Myślę, że za chwilę do niego pojedziemy i tam będzie można na jego temat trochę powiedzieć.
Panie prezydencie, jesteśmy na rondzie Popiełuszki. Tu już niedługo też będzie ta droga drożna, czyli będzie przejazd.
Dokładnie jest to ostatnie wąskie gardło na całej tej długości drugiego etapu trasy średnicowej. Za naszymi plecami no widzimy już ostatnie prace, aby włączyć tą jezdnię w kierunku południowym w rondo Popiełuszki, bo w kierunku północnym, jak widzimy, no może nie w tej chwili, ale samochody już podążają od strony ronda przy Realu do ronda tutaj przy Praktikerze Carrefourze możemy już śmiało podróżować. Jest tylko ograniczenie do 40 km na godzinę z uwagi na brak oznakowania poziomego.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o drugi etap trasy średnicowej.
To by było na tyle, jeżeli chodzi o drugi etap trasy średnicowej. Oczywiście pozostają prace wykończeniowe, prace jakieś związane z zielenią, z nasadzeniami i prace porządkowe. Natomiast te zasadnicze budowlane, one praktycznie się powoli nam kończą.
A kiedy będzie można rzeczywiście definitywnie powiedzieć, że ten drugi etap dobiegł końca?
Trudno w tej chwili przewidywać. No, wszystko w rękach pogody. Jeżeli będziemy mieli taką, jaką mamy, to myślę, że w pierwszym kwartale tego roku powinniśmy jechać, ale myślę, że taki realny termin może to być kwiecień bieżącego roku.
Jeszcze przypomnijmy, co spowodowało, że jest opóźniona ta inwestycja w czasie.
Znaczy, no, powodów mieliśmy bardzo wiele. Do najważniejszych to te warunki gruntowe, to wysoki poziom wód gruntowych w okolicach ulicy Droga Łąkowa, tam na terenach WZU, gdzie tam praktycznie no, nie szło nic budować, bo cały czas napływała nam woda podziemna. Rzeczy były również takie związane po stronie naszej miasta. Myśmy nie pozwolili przede wszystkim zamknąć tego ronda, na którym stoimy w okresie letnim. Rondo to zostało na jeden dzień zamknięte, spowodowało paraliż w całym mieście. Trzeba było poczekać, aż się skończy przebudowa ulicy Nad Torem, przebudowa ulicy Chełmińskiej, której to nie mogliśmy przewidzieć, przekazując plac budowy trasy średnicowej, bo środki na Chełmińską otrzymaliśmy w czerwcu i trzeba było je do końca roku wydać. I ostatnia rzecz to włączenie w ulicę Południowej. Tworząc dokumentację do drugiego etapu trasy średnicowej, nie marzyło nam się, że dostaniemy kasę, jak to się mówi przysłowiowo, na cały odcinek. Zabiegi prezydenta Malinowskiego, mojej osoby w Ministerstwie Infrastruktury spowodowały, że po wielu, wielu nastu spotkaniach z ministrami udało się otrzymać środki na całą trasę, a nie tylko na ten etap drugi. Stąd też trzeba było przeprojektować końcówkę, nie robić tak zwanego tymczasowego włączenia w rondo ulicy Południowej, tymczasowego, które będzie trwało latami, tylko docelowe już, stąd zagłębienie na końcówce tej trasy w ziemię, docelowo puszczenie ulicy Południowej wiaduktem i budowa kolejnych etapów.
No i cóż, panie prezydencie, jesteśmy przy finale. Właściwie trzeci etap trasy średnicowej to jest ten etap, który ma połączyć właśnie się z autostradą A1. Bardzo istotny odcinek, na który czekają, myślę, mieszkańcy całego kraju, ponieważ będzie łatwiej się na autostradę dostać.
Rzeczywiście tak jest. Odcinek, jak widać za naszymi plecami, znowu to określenie użyję po raz któryś dzisiejszego dnia, ale pracę Przedsiębiorstwa Robót Drogowych ze Starogardu Gdańskiego wykonuje tym razem przed terminem, bo nie planowało, że dzięki takiej pogodzie tyle prac jeszcze się uda dokonać w zeszłym roku, w grudniu, w połowie listopada, jak i teraz w styczniu. Tutaj, jak widzimy, przede wszystkim to, co najważniejsze, to została cały odcinek trasy opalikowany przez geodetów, czyli został wyznaczony w terenie. Dodatkowo został odhumusowany, czyli warstwa wierzchnia ziemi, tej gnilnej trawy, krzaków i co zostało wszystko wywiezione. Zostały tutaj już dokonane wycinki drzew na początku odcinka ulicy Rataja, bo tam one były, zresztą przejeżdżając szosą toruńską w okolicach sklepu Black Red White widzimy, że część drzew pozostało po nich tylko korzenie. I to, co najważniejsze, no, zakończyły się prace archeologiczne. Myśmy się obawiali o te prace, że mogą tutaj zostać dokładnie odkopane jakieś stare cmentarzyska, gdyż tędy w średniowiecznym był i w późniejszych wiekach jakby dojście do miasta od strony południowej wzdłuż Wisły.
Coś ujawnić.
Te prace się zakończyły. Budowlańcy wraz z archeologami na nic nie natrafili, dzięki temu no już wiemy, że ta praca nie zostanie wstrzymana przez jakieś znalezisko. No i w kierunku tutaj dalej, tam na samym końcu z naszego horyzontu widać tak zwany już początki węzła Konstytucji 3 Maja, czyli węzła, dzięki któremu będzie można z dzielnicy Rządz wjechać na trasę średnicową, ale też z dzielnicy Rządz dojechać do dzielnicy Mniszek, czyli taki skrót nie naokoło ulicą Południową. Więc to wszystko się dokonuje i tutaj mamy nadzieję, że prace zostaną w przypadku tego etapu, bynajmniej tak zapowiada wstępnie po pierwszych latach budowy wykonawca, być może przed terminem.
To znaczy kiedy?
Nie chciałbym mówić tutaj kiedy, tak, bo te
Ale termin jest do kiedy, może tak.
harmonogramy one się nam cały czas zmieniają, więc to, co gdzieś na początku przewidujemy, może ulec zmianie. Powiem tak, byłoby bardzo dobrze, gdybyśmy już na autostradę mogli wjechać na początku jesieni tego roku. Takie mamy plany. Tutaj wstępnie zaczęliśmy rozmawiać z wykonawcą, aby część samego węzła Konstytucji 3 Maja uruchomił tylko pod włączenie miasta do autostrady A1, a pozostałą część, łącznie z tym rondem w ciągu ulicy Szosa Toruńska, wykonywał w późniejszym terminie. Zobaczymy, co życie pokaże. Nie chciałbym tutaj w przód mówić o jakichkolwiek terminach, żeby później ktoś mnie za słowo nie złapał i powie, a pan prezydent mówił wtedy, że to będzie tego i tego.
Że miało być na jesieni, a jest na wiosnę.
Dokładnie. A jest na wiosnę.
Panie prezydencie, jesteśmy, można powiedzieć, w szczerym polu, ale nie przez przypadek, bo właśnie stąd doskonale widać miejsce, o którym właśnie w tej chwili będziemy rozmawiać. Bo mamy tutaj właściwie na horyzoncie, tak można powiedzieć, strefę poboru opłat na autostradzie, a zatem trzeci etap trasy średnicowej i właściwie widać cały przebieg tego zadania.
Rzeczywiście widzimy tutaj strefę poboru opłat, węzeł Grudziądz za naszymi plecami. Przed nim natomiast to skupisko prac to jest rzeka Rudniczanka, czyli rzeka, na którym trzeba postawić obiekt, czyli most, żeby móc dojechać do tego węzła. I tam w tej chwili trwają prace, tam w tej chwili jest przebudowane koryto rzeki. Rzeka zostanie lekko przestawiona, żeby można było łatwiej te przyczółki mostowe postawić, tak projektant zaprojektował. Jak widzimy, również prace ziemne, czyli to odhumusowanie na całej długości trasy zostało wykonane. W tej chwili tam mamy bardzo duży poziom wód, jak gdyby cofający się od jeziora Rządz, od rzeki Wisły. Myśmy już podjęli rozmowy z Wojewódzkim Zarządem Melioracji we Włocławku, aby częściowo to jezioro Rządz móc chwilowo spuścić, obniżyć poziom wód, żeby móc zabudować przepusty. To potrzebujemy kilku godzin, żeby wykonawca mógł takie przepusty zabudować, żeby mu się łatwiej budowało. Natomiast te prace dzięki takiej łagodnej zimie no, mogły zostać wykonane w grudniu i w styczniu. Ale jeszcze pani redaktor nie wspomniała o tak zwanym czwartym etapie, odcinku łączącym te dwa etapy.
No właśnie.
Czwarty jeszcze jest, brakujące kilkaset metrów, czyli wiadukt nad szosą toruńską i torami kolejowymi na linii tutaj kolejowej. Tam jesteśmy na ukończeniu dokumentacji projektowej, czekamy na zezwolenie realizacji inwestycji drogowej, taka specjalna decyzja, która nam umożliwi jakby wejście w teren i sądzę, że jeszcze na przełomie pierwszego, drugiego kwartału bieżącego roku będziemy ogłaszać przetarg już na wykonawcę tej trasy i latem zobaczymy kolejne ekipy w Grudziądzu. Na szczęście nie będzie to utrudniać mocno, mocno kierowcom poruszanie się po mieście, bo będziemy głównie szli lasem i częściowo na szosy toruńskiej, ale tam równolegle powinno powstać rondo w ramach tego etapu, więc powinno być łagodniej.
To był Skaner Grudziądza. Dziękuję bardzo za tą wycieczkę, panie prezydencie.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.